Drop it. Yeah.
Siema, z tej strony Kamil. Dzisiaj już dwudziesty siódmy chyba odcinek z cywilizacji i yy, właśnie nam się skończył projekt Tygrysa. Bardzo fajnie, więc już się nie mogę doczekać, żeby go wypróbować. Yy, tylko teraz tak, nie chce mi się czekać, aż on się zrobi, więc chciałbym go sobie gdzieś wyprodukować. Gdzie ja, znaczy raczej zakupić. Gdzie ja mogę sobie najbliżej zakupić Tygrysa, co? Drezno. O, chyba te klimaty. E, tygrys, tygrys. Czemu nie mogę kupić tygrysa? Halo. Mogę go zbudować, ale nie mogę go kupić. Nie wiem czemu. No totalnie go nie ma. Dobra, nieważne. Wybierz produkcję. To oczywiście tygrysa tu robimy sobie. A, tu jest samolotowa fabryka. No to robimy sobie... No właśnie, to robimy. Teraz tak, aha, bo tą Danię jakoś w dziwny sposób zdobyliśmy. Więc spoko. No już... Nie, jeszcze. No może teraz. Tak. Elegancko. I teraz tak. Tego ptysia tutaj. I tego ptysia tutaj. Dobra. Jakieś tu awanse po tego, kurde bele. Sztuk cztery. Dobra. Hmm. Nie. Toż dobra, to... O, o! O, patrzcie, patrzcie, patrzcie! O, co za kurwy. Dobrze, że zauważyłem. Dobra, sztuk poleci na ten front. Dobra, dobra. No to lecimy teraz. Oj, ziomuś, masz przesrane. Co tam pod niego poślemy? Yy, jedną tą i tutaj cyk. Dobra. Jednostka bez rozkazu. Yy, to jest piechota zmechanizowana. Aha.
E... O kurde. Ale mi się pofarciło, że się na nich nie trafiłem. Dobra. <clears throat> Dobra, teraz tak. Tutaj oczywiście chciałbym sobie stąd uciec. Chociaż w sumie tu mam dobre pozycje do obrony. Jeszcze mam trochę tego H P, połowę. Może by mi się udało jakoś tam przebić. Dobra, tymi działami już nikogo nie walnę raczej. Ale tutaj owszem. O, super, super, super. Dobra, i teraz mi się będą leczyć te pancery czwórki. Dobra nasza, dobra nasza. Okej, teraz tak, y, samoloty. Co ja tu mogę zbombardować? W dalszym... O, tych mogę zbombardować. Tych by się przydało w miarę szybko skończyć. Nie, nie Heineken. Jeszcze z raz. Dobra, i teraz tak. No, tych sobie pieprzniemy i powiedzmy tych. Dobra, i teraz to, to akurat było mniej ważne. Teraz trzeba bombowców naszych wspaniałych użyć. W tej rundzie chyba jeszcze nie zdobędziemy Smoleńska, ale w następnej pewnie, pewnie nam się już uda. Yy. Jeden dodatkowy atak na turę, super. To się przyda. O, jeszcze raz mogę sztukasa jednego. Jeden dodatkowy atak na turę mam. Jest dobra. Elegancja Francja. Jeszcze tym mogę kogoś. No tego walnę. Dobra, teraz tak. Y, tutaj tych trzeba skończyć. No chyba jeszcze nie padną, ale się musieli wycofać. Dobra. Y, Okej, jesteśmy pod Leningradem. Y, tak. A jeszcze tutaj będziemy czekać na wsparcie. Jeszcze, jeszcze nie atakujemy. Dobra, co my tu mamy? Jednostki bez rozkazów. Y, piechota i, i artyleria. A Dobra, piechota może stać ze sztugami razem. Kurde, Kijów też ma dużo broni, dziewięćdziesiąt jeden. Dobrze, że tu mam te sztugi. Eee... No to trochę zejdzie pewnie z pięć tur z tym Kijowem. Tu już brak punktów ruchu. Totalnie brak. Tutaj też brak, brak. A tu jeszcze mogę raz kogoś. Ale czy to mi się... No szkoda, że, że zjechałem z tej górki, no ale trudno. Okej, jednostka bez rozkazów. A tu mamy tą... No właśnie fortyfikować. Dobra, teraz tak, tutaj szukamy kontaktu, ale nie ma. Dobra, mam jeszcze artylerię. Aha, bo jeszcze tutaj cały ten front. Oczywiście artylerią tutaj. No, za pięć. Nieźle. Może się w tej turze uda, bo tutaj jeszcze tą dwa razy. A teraz za trzy trochę gorzej. Ale jeszcze raz, za dwa. No i to słabo. Jest! Dobra, jest, kurde. <laughs> Poszło. Elegancko. Dobra, jest Smoleńsk. No to już, już jest droga na Moskwę otwarta totalnie. Dobra. Jednostka bez rozkazów. Mm. A, tutaj znowu ci moi dostają w pierdziel. E, no to się tu zabunkrujcie. Jesteście na górce i ogólnie. No, Waffen S S jeszcze przybywa z pomocą. Jednostka bez rozkazów. Dobra.
A tak, no to ty nic nie możesz zrobić. Ty też nic nie możesz zrobić. A, o, tam się ci Brytyjczycy znęcają nad moimi konwojami. A, trudno. A, to te pancer czwórki. To się zabunkrujcie. Żeby mnie te B T siódemki przypadkiem nie rozwaliły, ale one są słabsze trochę, więc... Jeszcze ja jestem w lesie. Już w ogóle. W ogóle ten ziomek się raczej mi nie odsunie, bo wtedy tym bym mógł uciec. O, i taką podmianę zrobimy. A, uciekam sobie tu, cyk. Albo nie, yy, uśpi. Nie chce mi się tutaj. Naprawdę, ja mam tyle tego zaopatrzenia, nie potrzebuję. Dzięki, nie chcę. Dobra, ci dostają, niech se dostają dalej. Jednostka bez rozkazów. Mm. O. No, o, o, właśnie o to chodzi. <clears throat> No i spokój, teraz jest w lesie. Chociaż to jest nie do końca przemyślane, bo czołgi to akurat powinny mieć kary za to, że są w lesie, no ale... Ale nie mają. Dobra, na razie się tu nie będę desantował, bo się trochę cykam tych statków. Zobaczymy, co, co oni, co potem ci Brytyjczycy wykombinują. Dobra, siły specjalne. Atak z dystansu. Spoko. I czuwajcie. Następna tura? Nie, jeszcze nie. Dobra, tutaj mam te statki. No to co wy ode mnie chcecie? Nic na razie nie róbcie. Dobra, piechota. O, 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 o! A kurde, oni mają ten... O, o, ale i tak powinien być tam gdzieś. No, właśnie. Dobra, to następna tura. To do zobaczenia w następnej turze. No i dobra, jesteśmy w drugiej turze. <clears throat> Wybierzmy sobie produkcję. Monachium. O, możemy samolociki. Yy. Mm.
<clears throat> Co my mamy? Smoleńsk, no to ten sące zróbmy. O, dobra, dobra. Są Brytyjczycy, no to teraz tylko czekać na ich atak. Okej. Co my tu ma? O, coś się zbugowało chyba. Nie ma tej ikonki nad, nad nimi. <clears throat> Dobra. Czyli teraz tak. Mm. No, trzeba tutaj wytłuc te jednostki dookoła. Kijów, kurde, ma dobre położenie, bo jest praktycznie ze wszystkich stron otoczony rzeką. Yy, to nie jest dobre. Znaczy dla nich jest. Dla mnie nie bardzo. Ciężko będzie go zdobyć. Najpierw tutaj się w ogóle uporam z tymi wszystkimi jednostkami yy, naziemnymi. Czy naziemnymi? No po prostu z jednostkami. A no to mi zajmie pewnie jeszcze kilka tur. A w tym czasie sobie y, zdobędę z pomocą bombowców y, Leningrad. I będzie, i będzie sztos. Dobra. Tutaj oczywiście to działa przeciwpancerne. W ogóle czemu oni nie mają tego? Może dlatego, że są na moim terytorium? Nie, to chyba bez znaczenia. Rozwaliłem je już? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Hmm. Nie bardzo tutaj y, pole manewru, co nie? A tamci już uciekają, kurczę. Dobra, ale jednymi jednostkami tutaj faktycznie może sobie stanę. Gdzieś tak tutaj, co nie? Żeby nie było przypału. Że mi się gdzieś desantują i tego nie zauważę. Okej. <clears throat> Mamy tutaj te... A oni gdzieś zniknęli? Gdzieś po, pole, poleźli pewnie. Trudno, nie dbam o to. Dobra, zobaczmy teraz, czy mogę, <clears throat> czy te moje te bombowce sięgną, ale powinny sięgnąć do Leningradu. Eee, luzik. Easy peasy. No te bombowce to faktycznie mają daleki zasięg.
Heinekeny. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Jednostka bez rozkazów myśliwce. Nie ma podskał oporu. Dobra, <clears throat> mamy tutaj jeszcze te takie gówniaki. A, jeszcze tym mogę raz, spoko. No to, no to patrzcie, ponad połowa H P mu zeszła. W jednym bombardowaniu. Jakbym miał jakąś artylerię, to ten Leningrad padłby w tej turze. No ale że nie mam, to padnie w następnej. <clears throat> Dobra. Mm, teraz mamy już tu kasy. No to robimy tutaj nalot. O kurczę, mają tutaj nawet jakieś samoloty myśliwce. <clears throat> W ogóle y, już zacząłem ogarniać trochę Hearts of Iron cztery, więc y, w sumie serię bym jakąś zrobić, tylko to muszę skończyć, ona jeszcze trochę potrwa i ten. No i tak nie wiem, jeszcze myślał, że Europki nagrać, a to nie, wiecie, no nie mam czasu, żeby tak powiedzmy, nie wiem, wrzucać trzy odcinki w tygodniu. Na przykład po jednej z Europki, po jedną, jedną z Europki, jedną z Hearts of Iron, jedną z Cywilizacji. No, niestety. Patrzcie, coś się buguje. Tutaj też są jednostki, po prostu bez tego. Bez jakby tego znaczka nad sobą. Może są siły specjalne? Dlatego ich nie widzę. Nie wiem. O, dobra, teraz mogę sobie tutaj tymi się wycofać delikatnie. No zobaczymy, czy mnie zaatakują. Nawet idzie w tej Grecji, mimo że nie mam tu praktycznie żadnych sił.
Albo nie, tym se wpłynę tutaj, to on się będzie naprawiał. Okej, mam. Co to jest? Jakiś myśliwiec. Dobra, to go sobie pyknę do bazy. W Paryżu na przykład. Jednostka bez rozkazów. Yy. Albo też się napraw. A, nie, nie zeszło mu dużo H P, no dobra. No i mogę teraz tych pieprznąć na przykład? Nie mogę. No nic, trudno. A dobra, tutaj mam te czołgi. No i następna jednostka, której nie widać. Spoko. No i już jesteśmy jedną tą, jedną prowincją, a nie, dwie prowincje od Moskwy. Po prostu ona jest tak rozbudowana, że ten... Dobra, jednostka bez rozkazów. Aha, no to się wrócę może trochę. Jednostka bez rozkazów. Piechota zmechanizowana. Za dziewięć, elegancko. <clears throat> Trzeba kończyć te ruskie jednostki, no bo oni to już tak na low to. Szkoda, żeby po prostu... Szkoda, znaczy ja nie chcę, żeby się męczyli, no nie? O, fajnie. Spoko. Dobra. <clears throat> Chyba nie ma trochę sensu atakować tego Kijowa. Zobaczymy za ile za dwa. Nie, niezbyt pokaźna wartość. Dobra, na razie nie będę atakował. <clears throat> Jednostka bez rozkazów. A, no to ci, no to wy się leczcie. Dobra, i teraz tak, no to zaatakuję sobie ten Leningrad. <clears throat> W ogóle nie wiem, nie ogarniam, czemu takie duże miasto, a tak ma mało obrony. Nie ma żadnego muru, nic kompletnie. Aha, dobra, ci sobie poszli, więc może się zdesantuję. Okej. Okay. No to wy nic nie róbcie. Następna tura, tak, następna tura. Dobra, to tyle, bo dzisiaj już były dwie, więc dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie, trzymajcie się i do następnego odcinka. Siema.